Zakończyło się spotkanie pomiędzy Alkasem Aleksandrią a Orłami Kusięta. Zwycięstwo trzy do jednego. Była to ostatnia kolejka w rundzie jesiennej B-klasy. Z nami prezes drużyny Alkasu. No i mogę oficjalnie pogratulować mistrzostwa jesieni.
<laughs> No, dziękuję bardzo. Na razie jesteśmy w połowie drogi. Myślę, że drugi krok wykonamy na wiosnę i, i wywalczymy sobie awans do klasy A.
Dzisiejsze spotkanie było takie chyba pod kontrolą. Był taki moment, w którym Orły strzeliły bramkę na jeden do dwóch, ale wydaje się, że, że dzisiaj zagraliście na swoim poziomie.
Mam dużo zastrzeżeń, jeśli chodzi o naszą grę, bo z reguły wygląda ona zdecydowanie lepiej. Dzisiaj też nie mogliśmy skorzystać z kilku podstawowych zawodników, więc też to się odbiło na poziomie, który reprezentowaliśmy, ale uważam, że z przebiegu spotkania byliśmy zespołem lepszym, dojrzalszym i, i pewnie zgarnęliśmy trzy punkty.
No, dzisiaj była taka pechowa sytuacja, że nawet karetka musiała tutaj dwukrotnie przyjeżdżać w trakcie meczu.
No, zgadza się, dwóch podstawowych zawodników dostało urazów, jeden prawdopodobnie kontuzja łąkotki. Miejmy nadzieję, że łąkotki, że więzadła będą całe, a drugi rozcięcie głowy dość, dość, dość rozległe. I są teraz w szpitalu, mamy z nimi kontakt telefoniczny, no po meczu zobaczymy, pojedziemy, co dalej z ich zdrowiem.
Zapytam teraz o takie kwestie organizacyjne. Czy to mistrzostwo jesieni, ta dobra gra klubów przekłada się też na, na jakiś sponsoring, na zainteresowanie większe tutaj e, ludźmi, którzy mogliby w jakiś sposób e, finansować te, te wasz zespół?
To znaczy się jest grono osób, które nam pomaga, tyle ile są w stanie. Mamy tu taką zaprzyjaźnioną firmę, firmę Arian, która dostarcza aluminium, która w razie potrzeb nas tutaj wspomaga. Jest też kilka osób takich prywatnych z, ze wsi, które w każdym momencie, jeżeli tylko zwracamy się o pomoc, chętnie nam pomogą i, i, i wspomogą finansowo ten klub, więc, więc pod tym względem nie mamy na co narzekać.
Jaką kadrą możecie się po, pochwalić? Jak to wygląda u was?
Zawodników, których zgłosiliśmy do, do sezonu, jest dwudziestu dziewięciu, ale nie ze wszystkich jak zawsze możemy skorzystać, bo wiadomo, praca, obowiązki szkolne, czy, czy, czy inne okoliczności, imprezy i tak dalej. Ale jest grono osób, które systematycznie trenują i, i, i z nich możemy korzystać. Jeśli chodzi o zaplecze, to tutaj mamy jedno boisko, mamy do, dos, dostęp do Orlika, więc pod tym względem nie wygląda to najgorzej. Mamy też się gdzie umyć, bo w klasie B, że tak powiem, jest to, jest to rzadkość. Dysponujemy tutaj dzięki dobrodziejstwu szkoły szatniami i możemy na to liczyć. Możemy też się przebierać na Orliku, mamy tam swój magazyn, więc jeśli chodzi o infrastrukturę i, że tak powiem, bezpośrednie zaplecze, jeśli chodzi o zawodników, to, no to wygląda to całkiem nieźle.
A jakieś inwestycje są w, w planach? Czy chcecie coś tutaj jeszcze zmienić? Czy, czy nie macie, nie macie takiej możliwości, a może po prostu nie macie takich planów?
To znaczy się plany mamy <laughs> oczywiście bardzo, bardzo duże, ale to wszystko będzie zależało od finansów, od, od, od środków finansowych i jeżeli, jeżeli tylko takie zdobędziemy, to na pewno tutaj coś się, coś się będzie zmieniać, tak?
A, a jakie to, przepraszam, że przerwę, jakie to plany by były?
No, ja jako prezes osobiście mam takie marzenie, żebyśmy dysponowali własnym jakimś klubem, tak? Ale to jest takie plany dość, że tak powiem, odległo przyszłościowe. Zobaczymy, zobaczymy jak, jak, jak to się potoczy. Póki co korzystamy z tego, co mamy, ale no na przyszłość fajnie by było, aby klub dysponował jakimś własnym budynkiem, szatnią. To na pewno by był duży dla nas plus, tak? Zobaczymy, jak będzie.
Awans mógłby pomóc tutaj?
Yy, to znaczy, no myślę, że na pewno tak, chociaż my do tego awansu się szykujemy już drugi sezon, bo w zeszłym roku też byliśmy blisko, ale nie wytwarzaliśmy na zawodnikach, no tutaj na trenerach jakiegoś ciśnienia, aby to, ten cel osiągnąć, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że drużyna jest w trakcie przebudowy, jest wielu młodych chłopaków, którzy niedawno dołączyli do naszej kadry i musimy na spokojnie to budować, na spokojnie do tego wszystkiego podchodzić. No póki co wyniki są zadowalające i myślę, że, że w tym roku się ten awans uda wywalczyć i, i nie powstydzimy się naszej gry w klasie A, ale czas jeszcze pokaże. Tak jak mówiłem na początku, zrobiliśmy dopiero pierwszy krok, jeszcze jest drugi. Mam nadzieję, że nam się uda.
Poruszę jeszcze ostatnią kwestię. Pana zdaniem te, te, te mecze, które są, to jest dużo czy mało? Czy powinniście grać więcej na tych B-klasowych boiskach?
No, pff, uważam, że powinniśmy grać zdecydowanie więcej, tak? To jest, w tym momencie jest tylko osiem spotkań. E, okres przygotowawczy jest zdecydowanie dłuższy niż sama liga i, i, no i powiem, że dla tych chłopaków to rozgrywanie meczów sparingowych jest fajną rzeczą, natomiast wiadomo, że adrenalina i, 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 i rywalizacja sportowa w meczach mistrzowskich jest zdecydowanie większa. Uważam, że, że tych meczy powinno być zdecydowanie więcej. No ale jest jak jest, no musimy się przy, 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 przystosować do realiów.
Tym bardziej, że teraz piękna pogoda akurat się zrobiła, więc jeszcze na spokojnie można byłoby zagrać kilka meczów.
No zgadza się, zdecydowanie dzisiejsza aura sprzyjała widowisku piłkarskiemu. Mam nadzieję, że, że jeszcze sobie my jako drużyna zagramy kilka sparingów, aby ten okres roztrenowania nastąpił płynnie, a później hala i, i przygotowujemy się do rundy rewanżowej.
No to dzisiaj będzie jakaś feta?
No to znaczy <laughs> po każdym zwycięstwie tutaj staramy się jakoś spędzić chwilę ze sobą po meczu, porozmawiać o tym, co się wydarzyło, wypić jakieś piwo, czy, czy, czy zjeść jakąś kiełbaskę. Na pewno dzisiaj będzie to, że tak powiem, bardziej celebrowane z racji tego, że no, wywalczyliśmy mistrzostwo tej rundy, więc myślę, że trochę poświętujemy.
Dzięki, powodzenia.
No, dziękuję również.